Cześć, witam Was serdecznie na kanale CryptoMining, tu Piotr Gra z tej strony. Także dzisiaj mam do, dla Was bardzo fajny news. Zaraz do niego przejdziemy. Przed tym newsem powiem Was, subskrybujcie naszą y, stronę y, internetową, tak samo YouTube'a. I lajkujcie, piszcie jakieś komentarze, zawsze y, to pomaga nam i algorytmowi nas wyszukać na, na różnych, w różnych miejscach. I wtedy się bardziej rozwijamy, więcej będziemy mogli tworzyć dzięki temu. A teraz przejdźmy sobie do newsa. Dzisiaj właśnie ten news kolega mi przysłał, że już pierwszy reward jest dystrybuowany na Evmosie. Także przejdźmy sobie na Evmosa. I tak, już pierwszy ten staking wpadł, już uruchomili. Czyli już teraz powinno być, co dobę powinniśmy dostawać, tak jak na Osmosis, yy, nagrody za staking Evmosa. Także ja sobie teraz claimuję. Jest sześćset sześćdziesiąt trzy Evmosy. Approve. Zobaczymy, czy wejdzie. No, czekamy i jeszcze coś wam ciekawego powiem. Jest jeszcze, pisze, że sending. Także dobrze, że to ruszyło, bo wtedy jak wtedy w marcu ten pierwszy raz odbieraliśmy i później stanęło, to fajnie naliczało. No, przez ten czas większość osób odebrało i, i ten procent już może być o wiele niższy na Evmosie. Ciekawe właśnie, jaki ten procent jest. Zobaczmy, czy Keplr się otworzy. A czasami mam problemy z tym Keplr Walletem i successful transakcją, czyli weszło tutaj osiemdziesiąt pięć. Fajnie, super. Zamkniemy, bo... A, właśnie to jest ta, ta sprawa. Robiłem kiedyś filmik o tym yy, Meme Network, co nikt nie wiedział, czy to będzie yy, scam, czy nie scam. W każdym razie na Osmosis Frontier jest wprowadzony, tam oni dziękowali też. I ogólnie za to, że zrobiłem filmik o tym, yy, zaproponowali mi nagrodę, znaczy nam ogólnie nagrodę, yy, ten me, yy, memów więcej i wpadło, dokładnie wpadło ekstra dwadzieścia tysięcy za to, że ten filmik zrobię. Wiem, że on jeszcze jest mało co warty, czy będzie kiedyś w przyszłości coś warty, nie wiem. Ale jak się będą rozwijali, oni coś tam chcą wprowadzić. I, i fajnie by było, że właśnie coś, coś dostać, a czy dodatkowo jak coś będą rozwijać, że będzie jakieś jeszcze inne opcje na tym mem, meme coinie.
Także jak dla mnie następna fajna sprawa, bo już takich, takich właśnie za zrobienie filmików dostałem już też wcześniej jakieś kryptowaluty. Także cieszę się z tego tytułu, że się tak właśnie też powiodło. I zarazem właśnie powiem, że warto też się gdzieś tam zawsze poudzielać, bo czasami takie niespodziewane nagrody przychodzą. To dzisiaj taki informacyjny o tym Evmosie filmik, krótki news, news dla Was. Także możecie sprawdzić sobie, ile macie do odebrania sobie Evmosa za staking. Także jak widzę, z tych pięćset coś sztuk mam, co mam wrzucone, dostałem dwadzieścia sztuk, to na razie procent jest dość fajny i można tych Evmosów sporo sobie natrzaskać na starcie. Tak samo było z Osmosis. Na, jak wrzuciłem pierwszy w staking, to się dostawało dosłownie po dwadzieścia parę sztuk, później spadało, spadało osiemnaście, szesnaście, dwanaście. Teraz przy swojej ilości dostaję półtora sztuki. Ale to jest zawsze coś. Dobra. Trzymajcie się, cześć.